Polecam kanał Pro Garage, na którym znajdziecie dużo informacji na temat budowy i działania silników, oraz kanał Jędruś Motofan, na którym znajdziecie też porady o tematyce motoryzacyjnej. Kanał, który warto odwiedzić, jest to kanał Bogusz T V, gdzie możecie posłuchać sobie fajnej muzyki. To wszystko znajdziecie na moim kanale R P Garażowo w zakładce polecane kanały. Witajcie. Dzisiaj zajmiemy się przeglądem takiej myjki ciśnieniowej Stihl R S sto dwadzieścia dziewięć plus. Z tego, co klient mówił, to myjka, jak jest podłączona do wody, przez chwilę pracuje, po jakimś czasie się potrafi wyłączyć i już nie udaje się jej uruchomić. Silnik się nie odzywa. Stwierdził nawet, że czuć jakiś nieprzyjemny zapach, jakby jakiejś spalenizny, więc nie wiadomo, czy gdzieś nie topi się jakaś instalacja. Po czym znowu, kiedy myjka ostygnie, można ją uruchomić i chwilę znowu nią myć. No i co my tu mamy, tak? Cała tabliczka, wszystko tutaj pisze. Nie będę tego tu wszystkiego wymieniał, widać wyraźnie co i jak. Zajmiemy się jej rozkręceniem. Zobaczymy, co jest w środku. Zapraszam do oglądania. Odkręciłem sobie tutaj taką podstawę, taki uchwycik, który był w tym miejscu. Tu są dwie śrubki. Taki dość nietypowy torksik, ale akurat taki miałem. To jest taki T dwadzieścia. Ja to sobie taki przerobiłem kiedyś śrubokręcik, żeby mieć długi zasięg, bo to jeszcze do innej myjki ciśnieniowej używałem. Yy, no to nieważne. Ściągamy sobie obudowę, dość tu łatwo, tutaj już nie ma jakichś śrubek. Podnosi się do góry po prostu i wyciąga. Odkręcę sobie tutaj przełącznik cały. No w ogóle to porozbieram, dostanę się do naszej pompy, do silnika i zobaczymy, co tam słychać. Odkręciłem sobie z tyłu uchwyt, żeby w razie czego mieć też dostęp do innych śrubek, także ja już troszkę więcej sobie tutaj powykręcałem, tył mam też porozkręcany, ale tam są śrubki na widoku, także nie powinniście mieć z tym problemu. Głównie zależy mi o tym, żeby tu zobaczyć, co tu się dzieje. Tu mamy kondensator. No tu jest nasz włącznik. Zaraz go tu rozkręcę i zobaczymy, co tu słychać. Ja podejrzewam, że takie objawy mogą być przy niesprawnym czujniku, czyli to naszym presostacie, który nam po prostu po jakimś czasie nabija ciśnienia i nie puszcza, po prostu nie odbija ten zawór i myjka zachowuje się tak, jakby było coraz ciśnienie maksymalne w niej.
Dlatego silnik nie pracuje. Jeśli odkręcicie sobie tą śrubkę, nie ciągnijcie na siłę do góry. Tutaj z tyłu jest taki przycisk, który wciskamy i to nam tutaj schodzi. O, tu jest jego zapadka. Tu jest ten przycisk, ta klamerka. Tu troszkę słabo widać. Musimy ją wcisnąć, żeby nam to wyskoczyło, żebyśmy tego nie zniszczyli. I tak to wygląda. Zwykły tutaj jest włączniczek taki o, którym sobie to włączamy. Co my tu mamy? No kabelki wyglądają w miarę ok. Tak. Tu tą kosteczkę sobie przeglądnę całą po kolei, jak to wygląda. Rozkręcam dalej. I dostaliśmy się do naszej pompy. Tu jest nasza głowica pompy. Tak, tu jest silnik. Tu jest nasz czujnik ciśnienia, czyli ten presostat, którego będę musiał pewnie wymontować, żeby zobaczyć, co tutaj się dzieje w nim. Jak widać, tu jest silnik, tutaj po silniku nic tutaj nie czuję na razie, żeby coś tu się działo. Prawdopodobnie sobie ją podłączę na chwilę pod wodę i, i do prądu i zobaczymy, co tu się nam dzieje. Tu jeszcze jest taka rzecz jak filtr wody. Spróbuję go tu wyciągnąć. O. Też raz na jakiś czas pasuje to wyciągnąć i wyczyścić, bo to nam też będzie łapało różne zanieczyszczenia z wody. W każdej myjce, nie chodzi o Stihla, bo to każda myjka powinna mieć. W swoim karcherze też to mam. Ale temat karchera mojego to jest co innego i na inny filmik też będzie, bo też muszę zrobić remoncik. Też u mnie chyba i wysiada ten czujnik, ten presostat, czyli ten zawór tutaj. Prawdopodobnie w moim przypadku jest tylko to, że jest zabrudzony i po prostu się zacina po, po, po chwili pracy. Ale to też przez to, że woda u mnie idzie z, z, z hydroforu, ze studni i ta woda nie jest najczystsza, nie jest jakaś filtrowana, więc prawdopodobnie przez kilka lat użytkowania tam coś się musiało nazbierać. Z tym, że u mnie już była wymieniana pompa. Także rozkręcam dalej, podemontuję sobie kolejne rzeczy. E, te przewody stąd tutaj. Nawet przyznam się Wam, że jest to całkiem fajnie tutaj poskręcane. Obawiałem się, że Stihl, znając Stihla głównie z pił, to, to poskręca to tak, że będzie problem to rozkręcić. Ale jest ok. Całkiem przyzwoicie jest to poskręcane. Na razie mi się to podoba. Tutaj parę fajnych elementów, które mi się podobają, o których na końcu opowiem. Cieszyłbym się bardziej, gdyby to faktycznie chciało chodzić, tak bezawaryjnie. No i za te pieniążki. To nie jest karcher za pięćset złotych, ale zobaczymy. Rozkręcam sobie dalej.
Jak widzieliście, myjka pracuje poprawnie. Woda idzie pod ciśnieniem na tej niby tej turbodyszy. I co tu mogę więcej powiedzieć? Wydaje mi się, że po prostu tutaj właściciel tej myjki no, nie uważa, po prostu myje do oporu, aż silnik się wyłączy. Silnik tu jest zabezpieczony termikiem, więc jeśli przegrzejemy silnik, to silnik, to termik go nam rozłączy po prostu dopływ prądu i myjka stanie w miejscu, dopóki nie ostygnie. Myjąc kostkę brukową, tak jak stwierdził klient, no to wydaje mi się, że to nie jest tylko chodniczek wokół domu, tylko po prostu dość spory podjazd. No i ta myjka po prostu jest za mała do takich, do tego typu operacji. To jest myjka, którą można auto umyć, meble ogrodowe, tam powiedzmy kawałek chodniczka, no i wszystko z rozsądkiem. Jeśli próbujemy taką myjkę eksploatować tak jak profesjonalną i ona nam ma chodzić godzinę non-stop bez, bez przerwy, to, to, to tak nie będzie chodzić. Także nie wygląda ta, ta myjka w jakiś sposób kiepsko. Na co jeszcze powinniście zwrócić uwagę, albo co może ulec awarii w razie czego. No, zaworki w głowicy, tutaj w pompie, tu są takie zaworki, w tej pompie występuje ich, tu jest trzy i tu w środku chyba jest sześć z tego co czytałem, chociaż nie jestem pewien, bo mówię, nie, nie rozbierałem wcześniej Stihla myjki, więc nie jestem w stanie powiedzieć, ale na przykładzie Karchera te zaworki potrafią się uszkodzić, potrafią się rozsypać i wtedy, wtedy objaw będzie taki, że silnik będzie pracował, a ciśnienia nie będziemy mieli. Jeśli macie jakieś czy doświadczenie z takimi myjkami, czy ewentualnie robiliście coś kiedyś, to podzielcie się swoją opinią, swoimi spostrzeżeniami w komentarzach. Może też z-, uda się w ten sposób komuś pomóc i zrobić taki materiał, który będzie mówił jakoś bardziej szczegółowo o problemach tych myjek. Stworzymy wspólnie jakąś opinię o tym, czy to jest czegoś warte, ewentualnie skąd brać części, bo mówię, rozkręcanie i naprawianie to jest u mnie tak, mówię, no, na porządku dziennym, że coś tam naprawiam lub coś rozkręcam, ale nie, nie na wszystkim się muszę znać i, i mogę znać, więc y, jeśli ktoś cenną wskazówkę udzieli, powie, nawet dla mnie będzie to też bardzo, bardzo przydatne i ważne. Tym sposobem dobrnęliśmy do końca. Poskręcaliśmy z powrotem naszą myjkę Stihla.
Co nieco pozaglądaliśmy do niej i sprawdziliśmy. Także co to fajnego jest w niej, co mi się już podoba. Bęben na, na przewód tutaj ciśnieniowy do mycia. Znajduje się go dziewięć metrów, czyli taka w sumie standardowa długość. Ten wieszak tutaj na przewód fajny to jest, taki pomysłowe. Tutaj jeszcze schowek na, na jakieś akcesoria. O, tutaj dysza druga. Hop. Proszę, o, jak ładnie to pasuje. Te wszystkie tutaj uchwyty na lance, fajna sprawa. Eee, Co tu jeszcze mamy takiego fajnego? Tutaj jest takie coś śmiesznego. Hop. Bardzo fajny taki czyścik do, do przytykania dyszy w lancy. Bardzo to fajne. Bardzo to fajnie pomyśleli, że mieć to pod ręką, kiedy coś sobie działamy myjką. Nie głupia ta myjka jest zrobiona. Całkiem nie głupia. Myślę, że warta tych, tych pieniędzy. Wszystko to jest takie solidne. To, że ktoś na tą myjkę narzeka, może ktoś przecenia po prostu możliwości tych myjek, próbuje używać do profesjonalnego, nie wiem, mycia, nie wiem czego. Kupi se tira i chce plandekę umyć i albo całego tira przez pół godziny, nie wyłączając myjki <clears throat> na pełnych obrotach. Myślę, że myjka bardzo fajna do przy domu. Taka po prostu zwykła myjka do mycia tam auta. <clears throat> Także tak jak mówiłem wcześniej, jeśli ktoś ma jakąś opinię na temat tego, ma, coś mu się zepsuło, niech pisze. Zrobimy jakiś taki materiał może kiedyś zbiorczy na temat awarii tych myjek. Powymieniamy się trochę doświadczeniami. Może to też będzie takie fajne dla tych, którzy poszukują jakiejś informacji. A ja na tym zakończę i zachęcę do subskrypcji kanału, do oddania kciuka w górę. No i żegnam się z wami. Do zobaczenia. Hej, cześć.